Przed każdym zabiegiem przy użyciu lasera należy wypełnić ankietę. Jest to świadoma zgoda na zabieg, która pozwoli wykluczyć mi przeciwwskazania do danego zabiegu. Te przeciwwskazania to opalenizna, przynajmniej jeden miesiąc przed zabiegiem nie można się wystawiać na słońce i solarium, leki światłouczulające, retinoidy, tetracykliny, zioła, dziurawiec, nagietek. Należy przestać używać je 2-3 tygodnie przed zabiegiem. Aktywne choroby skóry, tak jak łuszczyca, liszaj, czynne infekcje skóry, jak opryszczka, liszajec, peelingi 4 tygodnie przed zabiegiem, depilacja woskiem lub pęsetą 2 tygodnie przed zabiegiem w okolicy poddawanej zabiegowi. To przeciwwskazanie dotyczy głównie laseroterapii owłosienia. Bardzo sucha, wrażliwa skóra, bielactwo, skłonność do powstawania bliznowców, koloidów, blizn hipertroficznych, stosowanie sterydów, krem lub tabletki, stosowanie retinoidów doustnie w ciągu ostatnich 6 miesięcy, spożycie lub okres 6 miesięcy od zakończenia przyjmowania akutanu, zaburzenia krzepnięcia krwi, stosowanie leków zmniejszających krzepliwość krwi, padaczka, choroby nowotworowe, rozrusznik serca, choroby hormonalne oraz endokrynologiczne, tak jak na przykład zespół policystycznego jajnika lub cukrzyca, zakażenia wirusowe HIV, WZW, czynne choroby autoimmunologiczne, np. toczeń układowy, twardzina, ciąża, karmienie piersią, spożywanie alkoholu 24 godziny przed zabiegiem. Są to mniej więcej wszystkie przeciwwskazania, jakie należy wykluczyć przed każdym zabiegiem przy użyciu lasera. Dziękuję.